Mówi się, że dobra żona męża korona. No właśnie, wracając z Malagi do Warszawy, lot trwał ponad trzy godziny, przeczytałam książkę jednym tchem Żony wielkich Polaków, pani Małgorzaty Król. Pomyślałam sobie, że właśnie nie jest za ciężka, nie jest za gruba, przeczytam, a że to sześć różnych historii, to też się nie wynudzę. I muszę powiedzieć, że pani Małgorzata Król zrobiła naprawdę kapitalną robotę. Młoda dziewczyna, ale z takim zapałem i z takim znawstwem zabrała się za opisanie żon wielkich Polaków, że czyta się to w, naprawdę z wypiekami na twarzy, nie przesadzam. No bo często myślimy o Mickiewiczu, o Sienkiewiczu, o Moniuszce w kontekście ich wielkich dokonań literackich czy też muzycznych, no ale przecież za każdym mężczyzną sukcesu musi stać kobieta. I wyobraźcie sobie, że te kobiety, te żony mężów sukcesu wcale nie były takie idealne, jakby się mogło wydawać. No bo kiedy mówimy żona wielkiego Polaka, to myślimy sobie, że to taka nobliwa matrona, zajmująca się domem, roztaczająca pieczę, pełniąca wszystkie oficjalne obowiązki z idealnym, z idealnym nastawieniem. Tymczasem nie. Niektóre z tych kobiet to były prawdziwe hetery, złośnice, niektóre miały fiksum dyrdum, tak można powiedzieć, czy naprawdę pomieszanie zmysłów. Niektóre w ogóle by, można by było pomyśleć, że nie pasują fizycznie czy też y, intelektualnie do swoich mężów, jak było w przypadku pani Wyspiańskiej. A jednak z tej opowieści Małgorzaty Król wyłania się opowieść o tym, że te małżeństwa były szczęśliwe. I być może to jest tak, że żeby chłop zaczął robić coś, nie wiem, tworzyć, pisać, malować, to jest potrzebna jakaś taka baba, co mu wierci w dziurę w brzuchu, wkurza go, albo na przykład wymaga od niego pieniędzy, bo chce żyć na godnym poziomie i on chcąc nie chcąc musi się brać do roboty i potem powstają te wielkie dzieła, które potem oglądamy w muzeach albo z wypiekami na twarzy czytamy, bądź też stają się szkolnymi lekturami. No bo to nie musi być tak, że dobra żona musi być żoną idealną. Wręcz przeciwnie. Czasem właśnie ta suma wad małżonki sprawiała, że ten związek działał tak, tak funkcjonował, że mąż tworzył, a ona no, robiła to, co robiła. Najbardziej mnie zdziwiła pani Matejkowa. Możecie zobaczyć jej twarz w niektórych obrazach Matejki, bowiem dawał on oblicze swojej żony różnym bohaterkom malowanych przez siebie arcydzieł. I tak na przykład było z wnuczką, wnuczką Wita Stwosza. Na jednym z obrazów Wit Stwosz i jego tutaj wnuczka, rysy jego żony ma właśnie ta dziewczynka. Potem pokażemy Wam przybliżenia tych obrazów. One są czarno-białe niestety, ale i tak oddają w ogóle klimat. Natomiast taką najbardziej charakterystyczną sceną, gdzie widać żonę pana Matejki w pełnej krasie, jest portret ukazujący żonę Teodora, on miał na imię Teodora, w okazałej sukni ślubnej. Tutaj jest ona jako taka.
Ale jeszcze była portretowana Bona Sforza, była zdaje się, z jej rysami, więc o, a to tak, jeszcze nie. Zygmunt August ze swoją miłością Barbarą Radziwiłłówną. O, ten słynny obraz to właśnie rysy Barbary Radziwiłłówny ma, są właśnie rysami Teodory, czyli małżonki. A dlaczego mówię, że miał pod górkę? No bo ona miała wielki temperament, zresztą jej okazała taka bujna postać kobieca, na to by wskazywałyby. W ogóle jak on się zaręczał, przyniósł jej pierścionek zaręczynowy i podobno, słuchajcie, tak nim trzasnęła podłogę i z butem przygniotła, że kiedy po wielu, wielu latach zza oceanu przypłynął tutaj do Polski jako pamiątka, bo odnalazła się jedna z wnuczek Matejki, oddała go do stosownej instytucji i on trafił do, do Krakowa, do muzeum, to rzeczywiście pod lupą jubilerzy dostrzegli takie rysy, które mogłyby wskazywać, że był on zniszczony jakimś mocnym uderzeniem. No i ta scena, kiedy ona właśnie odrzuciła pierścionek zaręczynowy i mocno go podeptała, ma potwierdzenie w tymże artefakcie przedślubnym. Więc po pierwsze miała temperament, po drugie chciała być aktorką, była taka bardzo ekspresywna, taka mocna, zdecydowana, pasjonatka, ale matka nie pozwoliła jej zostać aktorką, bo wtedy był to zawód dla kobiet nieobyczajnych, czyli rozumiecie, tylko panie z półświatka, a nawet prostytutki zajmowały się byciem aktorkami, to był wtedy taki czas, więc szanowana mieszczka nie mogła się tym zajmować, więc nie pozwoliła. No i ten jej temperament, który nie znalazł ujścia w sztuce, w scenie, w wielkich dramatach, no znalazł ujście w domu pana Matejki, gdzie wrzeszczała, krzyczała i robiła różne awantury. Poza tym dość lubiła pieniądze wydawać, więc Matejko musiał malować jak szalony, żeby nadążyć. Ale wiecie, z listów małżonków wynika, że bardzo się kochali. Listy są pełne czułości, pełne takiej tęsknoty za sobą. Ona była, naprawdę miała problemy psychiczne i była rzeczywiście zamykana w odosobnieniu w takich zakładach zamkniętych, żeby dojść do siebie. No i faktycznie to pożycie było dość trudne. Podejrzewano także u niej cukrzycę i chorobę, której wtedy nie potrafiono leczyć, więc ona tyła, bardzo źle się czuła, chodziła senna, apatyczna. No, miał z nią naprawdę ciężkie życie, a mimo to bardzo ją kochał, pisał właśnie o tym, o tym w listach. A z kolei zupełnie inaczej potoczyło się życie innego twórcy związanego z Krakowem, Stanisława Wyspiańskiego. No, piękny mężczyzna, naprawdę przystojny, o subtelnych takich rysach, pociągłej twarzy, o bardzo inteligentnych, wrażliwych oczach, wziął sobie za żonę prostaczkę. No, tak pisali wtedy w Krakowie o nim. O, tu mamy tego, tego Wyspiańskiego, naprawdę piękny mężczyzna, tutaj taki malutki obrazeczek, ale potem wam pokażę. Więc y, wrażliwiec, intelektualny, y, wspaniały, utalentowany malarz o wielkiej wyobraźni, o wielkim takim, o sile ducha, o wielkim patriotyzmie, bierze sobie za żonę prostą babę, która nie potrafi czytać ani pisać, która jest krzepka, mocna, taka jak wchodziła, to wszyscy pisali, że się schody trzęsły.
Taka była karykaturalna i w ogóle nieprzyjemna. Głos miała też taki e, chropawy, a jednak kochał ją na zabój i nie wyobrażał sobie innego życia. Widocznie pociągało w niej to, co było autentyczne, takie prawdziwe, mocne, korzenne, coś jest z polskiej wsi, z roli, ale także z Piasta, bo przecież pisał, że król od, od czasów króla Piasta chłop potęgą jest i basta. Sam Wyspiański to pisał. Być może to go mnie pociągało, ale Kraków i całe towarzystwo krakowskie oczywiście um, okrzyknęli ją y, paskudną babą, okropną, która zniszczyła karierę tego zdolnego um, człowieka, artysty. A ja nie wiem, jakby było, bo piszę tutaj we wspomnieniach, wyobraźcie sobie, ktoś jeszcze zrobił przed wojną drugą wywiad z nią, bo ona żyła do lat trzydziestych, wywiad z panią Wyspiańską, która potem wyszła za mąż za kolejnego mężczyznę, o dziesięć lat młodszego, więc kolejny skandal. Ale jeszcze ktoś zdążył z nią przeprowadzić wywiad i ona opisywała, że Wyspiański, jak szedł na to słynne wesele Rydla, to powiedział do swojej żony, aby, ona się nazywała Pytko, powiedział do swojej żony, aby uważnie słuchała tego, co mówią w izbie, kiedy on będzie na dworze, i była na dworze wtedy, kiedy on będzie w izbie, żeby wszystkie te dialogi, rozmowy, ten cały klimat z dworku podkrakowskiego i też klimat wesela, żeby dobrze zapamiętać. No nie było magnetofonów wtedy, nie było takich telefonów komórkowych, że szybko robimy cykl zdjęcia, nagrywamy, tylko trzeba było to wszystko na twardym dysku, czyli w głowie robić. Więc ona rzeczywiście zapamiętywała te dialogi i potem po powrocie z wesela wszystko relacjonowała Wyspiańskiemu, tak jak zapamiętała, tak jak usłyszała, też z tą melodią języka, języka ludowego czy gwarowego, i on to zapisał, więc nie wiadomo, które wersy w tym naszym słynnym dramacie, dzięki któremu Wyspiański został nazwany czwartym narodowym wieszczem, były jej autorstwa czy zasłyszane przez nią. Miała więc swój wkład w nasze arcydzieło. Także, kochani, nie wiadomo, jaka to jest żona idealna. Myślę, że ta, którą się ma, <laughs> należy ją szanować i vice versa. Powinna także, powinna także żona szanować męża, ale mąż również i żonę. I bardzo Wam polecam tą książkę. Książkę pani Małgorzaty Król, Żony wielkich Polaków. Jeżeli Was interesuje także życiorys Sienkiewicza, jego miłosne zmagania z pięcioma Mariami, tak, bo miał pięć kobiet o imieniu Maria. Jeżeli Was interesuje Moniuszko albo Kochanowski, to tutaj właśnie to znajdziecie. Próbuję znaleźć, jak miała na imię, bo wiecie, wszystko sprawdziłam, a nie sprawdziłam, jak miała na imię żona Wyspiańskiego, ale zaraz Wam powiem. Teodora Pytko się nazywała, Teodora Pytko. Więc Stanisław Wyspiański i Teodora Pytko. A jeżeli Was interesuje przepis na udane, dobre małżeństwo, to takie znajdziecie w rozdziale o państwu Moniuszkach, dlatego że Stanisław Moniuszko zakochał się jako nastoletni chłopiec w swojej żonie i stanowili wspaniałe, zgodne małżeństwo, w którym obie Dusze grały na tej, na tej samej nucie, jak pisano, ale rzeczywiście była to wielka miłość wzajemna. Stanisław Moniuszko i Aleksandra Miller. No to każdemu pod rozwagę, niektórym ku, po, niektórym ku pokrzepieniu serc, a innym z wiarą w to, że miłość jest najważniejsza.